Jeśli wysyłasz dużo wycen, przygotowujesz dużo ofert, ale bardzo mało ludzi się do ciebie odzywa ponownie, po prostu ta sprzedaż wiesz, że mogłaby być większa, to powiem Ci teraz o pewnej technice, którą zdradził mi jeden z moich klientów, taki wieloletni klient, który akurat działa w branży usługowej, więc ta technika raczej będzie dla osób, które wykonują usługi w domu klienta lub w jego firmie, choć do usług online też myślę, że spokojnie mógłbyś ją wykorzystać. Natomiast to nie jest technika, jeżeli sprzedajesz gotowe produkty. Nie, to nie będzie dobrze działało. To będzie działało na customowe usługi, na szczególnie na usługi wysokiej jakości, na drogie rzeczy. I na czym to polega? Zobacz, w momencie, kiedy rozmawiasz z klientem, postaraj się dowiedzieć, gdzie on mieszka. Tutaj nie powiem Ci, jak to zrobić, bo możesz po prostu choćby w zwykłym formularzu poprosić go o adres. Możesz gdzieś tam w-, podczas rozmowy wyciągnąć od niego, gdzie on po prostu, no gdzie on rezyduje, gdzie to, gdzie to wszystko się odbywa i po co Ci to. Zobacz, jeżeli będziesz wiedział, gdzie on mieszka, to możesz wejść na Google Maps i zobaczyć, co to jest za miejsce. Zrobić wszystko, aby zrozumieć, czy to jest zamożny człowiek. Możesz zobaczyć, jakie stoją auta w jego, w jego dzielnicy. Możesz sprawdzić w necie, ile kosztują nieruchomości w tym rejonie. Oczywiście, jeżeli znasz ten rejon, mieszkasz obok albo coś, no to sprawa załatwiona, ale jeżeli nie wiesz, nie wiesz kompletnie, nie znasz nawet za dobrze miasta, dzielnic, to próbujesz się dowiedzieć, czy to jest zamożna osoba. Oczywiście, że czasem będzie to jakiś ktoś ultra biedny na kredycie i który się gdzieś tam wstrzelił w, w bogatą dzielnicę, ale to będą sporadyczne przy-, przypadki. Najczęściej będzie to ktoś zamożny. I teraz musisz zrozumieć, jak ludzie zamożni myślą, bo ci, którzy mają naprawdę pieniądze, ja nie mówię tutaj o ludziach, o których ci się wydaje, że są bogaci, oni są wszyscy w kredytach, ale ci, którzy mają prawdziwe pieniądze, oni mieszkają zazwyczaj w fajnych dzielnicach. I co to powoduje? Jeżeli ty masz ofertę dla takiej osoby i ta osoba jest zamożna dlatego, że po prostu dorobiła się ciężką pracą, wie, że trzeba zainwestować, aby otrzymać najlepszą jakość usług czy najlepszy produkt, to taka osoba nigdy nie wybierze twojej oferty, jeżeli ona będzie najtańsza. Nigdy w życiu to się nie stanie, bo osoby, które mają pieniądze, one wiedzą, że najważniejszy jest czas. One nie liczą kosztów, nie liczą wydatków, tylko liczą, jak szybko można coś zrobić, jakie jest ryzyko, że to się nie uda, bo jeżeli ktoś bogaty wpro-, wpuszcza cię do domu na jakiś na przykład remont, to dla niego najważniejsze jest, żeby to się wszystko szybko, zajebiście dobrze skończyło, bez względu ile to będzie kosztować. Ja nie, ja nie mówię, że masz tu nie wiadomo jakie ekstremalne wyceny robić, ale nie możesz być wtedy najtańszy.
I właśnie ten klient w momencie, jak zaczął dostosowywać poziom cen do dzielni, kiedy ktoś był z bardzo bogatej dzielnicy, dawał dwa razy większą cenę, to wszystko zaczęło mu lepiej sprzedawać. Taki właśnie paradoks, ale naprawdę jest to potwierdzone, że tak powiem, e, e, w terenie przez mojego klienta i mówi, że to było, to był dla niego prawdziwy game changer. Zawsze wysyłał dużo ofert, nigdy nie miał takiego zwrotu, takiego pozytywnego feedbacku, jak nie zaczął dostosowywać cen do poziomu, że tak powiem, zamawiającego. I może ci się wydawać, że to jest jakby takie, no nie do końca fair, troszkę naciągamy. To powiem ci, że kompletnie nie, bo jeżeli pracujesz dla osoby, która jest zamożna, to uwierz mi, że chcesz zrobić dla niej najlepszy, najlepszą usługę, najlepszą jakość. Chcesz po prostu nawet mniej zarobić, ale zrobić najlepszą jakość, dlatego że taka osoba będzie cię polecać. I tutaj jest taki paradoks, że jeżeli ty będziesz chciał do takiej osoby dotrzeć z niską ceną, to ona cię nie wybierze. Ona cię po prostu nie wybierze. Bardzo rzadko to się zdarzy, że wybierze najtańszą ofertę. Próbuj, wyślij kilka ofert, dowiedz się, kim jest twój klient, w jakiej mieszka dzielnicy, jaki może mieć stan, że tak powiem, konta bankowego i dostosuj do niego ofertę. I wtedy, jeżeli zamkniesz taki, e, takie zlecenie, to zrób wszystko, aby było jak najlepiej zrobione. Dodaj bonusy, zrób więcej. Więcej niż zaplanowałeś, bo wtedy ta osoba zacznie cię polecać dalej i ona otworzy ci drogę do kolejnych zamożnych klientów. To jest ofer-, to jest, e, technika dla kogoś, kto robi dobre usługi. Nie chcę, żebyś sto-, e, stosował tą technikę, jeżeli robisz byle co, dla kogoś, kto się zna na rzeczy i naprawdę to działa. Jeżeli zastosujesz coś takiego, będzie mi, i to zadziała oczywiście lub nie zadziała, zajebiście, jak dasz tutaj jakiś feedback, bo przez lata publikowania na YouTubie filmów wiem, że większość ludzi, które je oglądała, nie wierzyła w to, co mówię, bo później jak, e, jak docierali do mnie ludzie gdzieś tam już na mailu i mówili mi: Michał, ja zrobiłem to coś, co myślałem, że kompletnie nie ma szans zadziałać, bo to było tak oczywiste i to zadziałało. Ja powiedziałem klientowi to zdanie, a on mi odpowiedział dokładnie tak, jak u ciebie na filmie mówię i że on odpowie. Naprawdę to działa, tylko jak nie spróbujesz i w tym momencie sobie pomyślisz, co ten gościu gada, to na pewno najtańsza oferta wygrywa, to nigdy się nie dowiesz, że to działa. Także spróbuj przy najbliższej okazji prześledź, skąd jest osoba i dostosuj do niego ofertę. Oczywiście to jest tylko działa na usługi. Jeżeli sprzedajesz produkty takie jak wszyscy inni, to tak nie rób, bo to nie zadziała, ale usługi to jest coś personalnego. Nie da się porównać dwóch usług zrobienia czegoś bezpośrednio, bo to jest zawsze indywidualna praca. Są różne, y, choćby, nie wiem, materiały można użyć, to jest pełno różnych aspektów, gdzie tego nie da się porównać. Dlatego przy usługach musi to zadziałać, przy produktach nie sądzę, raczej tego nie próbuj. Dobra, to tyle w tym odcinku, trzymaj się, hej.